Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział faryzeuszom i uczonym w piśmie następującą przypowieść. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? A gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i sąsiadów i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła. Powiadam wam, tak samo w niebie większa będzie radość z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia. Oto słowo Pańskie.
Alleluja. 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 Alleluja.
Któż z was, gdy ma sto owiec, zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zgubioną, aż ją znajdzie? I wiemy, że nikt tak nie robi.
Bo wystarczy skalkulować, że się nie opłaca. dziewięćdziesiąt dziewięć zostawić, a szukać zagubionej. I to jest pierwsze zdziwienie, a drugie jest następne, kiedy się znajdzie ta jedna, to potem ten, który, pasterz, który ją znajduje, zaprasza przyjaciół i sąsiadów i robi imprezę droższą niż ta jedna owca. Jaki to ma sens? Taka jest matematyka Pana Boga. Ta dzisiejsza Ewangelia, liturgia Słowa jest o ewangelizacji. W niebie cieszą się jednym nawróconym bardziej niż dziewięćdziesięciu dziewięcioma sprawiedliwymi. Dlaczego? Bo ten nawrócony przyprowadzi tysiąc innych, a tych dziewięćdziesięciu dziewięciu wygląda na tłuste owce, którym się nie chce nigdzie ruszać. Dzisiaj w Ezechielu ten pierwszy tekst jest przejmujący. Wczoraj to odkryłem, jak czytałem tę dzisiejszą liturgię, to odkryłem coś szokującego. Bóg mówi o sobie, że będzie dobrym pasterzem, że On sam będzie szukał owiec, kładł na legowisku, zagubioną odszuka, zabłąkaną sprowadzi z powrotem, skaleczoną opatrzy, chorą umocni, tłustą i mocną będzie, tu jest ochraniał. A jak jest w najstarszych manuskryptach? Tłustą i mocną zniszczę. W pierwszych tekstach hebrajskich jest zniszczę. Tam jest resz i dalet. To są takie dwie spółgłoski hebrajskie do siebie bardzo podobne. I Żydzi, kiedy byli w diasporze, kiedy byli rozproszeni i tłumaczyli Biblię na grecki, kiedy powstawała Septuaginta, tak nazywamy ten przekład grecki, bo już nie znali tak bardzo hebrajskiego, więc przełożyli na grecki, bo bardziej znali, przerazili się tego tekstu. Jak Bóg może zniszczyć tłustą i mocną? I jest przetłumaczone, będę ochraniał. A normalnie jest zniszczę. Dlaczego? Bo ta tłusta i się nie ruszy nigdzie. Bo ta tłusta nie potrzebuje Boga, bo ta tłusta ma się dobrze, bo ta tłusta myśli, że wszystko sobie zawdzięcza.
Tak naprawdę potrzebuje nawrócenia, ale tego nie robi, bo jest tłusta. I tak naprawdę nie Bóg ją zniszczy, ale sama zniszczy się, bo pęknie. Bo będzie coraz bardziej tłusta. Coraz bardziej zasiedziała i coraz bardziej będzie myśli, myśleć, że, że już wszystko ma i nie musi niczego szukać albo nikogo szukać. I to się tak zasiedzi. Dlatego naszą szansą jest co? Zobaczyć to, że jestem owcą zagubioną, zabłąkaną, skaleczoną, chorą. To jest moja szansa. Bo potrzebuję Boga. Bo potrzebuję dobrego pasterza, bo potrzebuję tego, który dzisiaj nam pokazuje swoje serce i rozlewa swoją miłość przez Ducha Świętego. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego. Serce Jezusa rozlewa w sercach naszych swoją miłość przez Ducha. Dlaczego? Bo Duch z Jego bierze i nam objawia. To Duch Święty sprawia, że możemy doświadczać miłości. Że te nasze serca zagubione, zabłąkane, skaleczone, chore będą leczone Bożą miłością. I nie chciejmy być tłustymi owcami. Nie chciejmy być tymi, którzy nie potrzebują nawrócenia, czyli zmiany myślenia. Potrzebujemy nawrócenia, czyli zmiany myślenia. To jest pierwsze. Zmiana mentalności. Dzisiaj patrzymy na nasz Kościół, na to, co się dzieje w naszych małżeństwach, rodzinach, wspólnotach, w świecie i, i potrzebujemy Ducha Świętego, który będzie nam pokazywał drogę. Bo Kościół jest ten sam, ale ciągle nie taki sam. Ciągle potrzebuje nowego kształtu, nowej formy. Potrzebuje iść do tych, którzy są właśnie potrzebujący. I teraz Psalm dwudziesty trzeci. To jest ten psalm, który jest chyba najbardziej popularny, znany i każdy jakoś go tam w sobie nosi. Ja sobie tak przypomniałem, kiedy byłem w liceum, takie moje pierwsze doświadczenie z tym psalmem i, i, i taki zachwyt, że rzeczywiście jest różnica w tym, co, co właśnie przeczytałem, gdzie był taki muzyk chrześcijański Cliff Richard i była taka książka, ja wiem, że ją bardzo chciałem jako licealista zdobyć i udało mi się, bo, bo miała tam takie fajne historyjki. I on między innymi przekazał taką historię, że na pewnym spotkaniu, gdzie byli zgromadzeni znani i mniej znani ludzie, urządzono taki konkurs recytacji psalmów.
I przyszedł jeden, drugi, trzeci, między innymi też wyszedł aktor i recytował ten dwudziesty trzeci psalm. Wszyscy byli zachwyceni, że tak pięknie. A potem wyszedł prosty duchowny i tak zaczął recytować ten psalm, że kiedy skończył, zapadła taka głęboka cisza. Wszyscy byli wzruszeni, poruszeni tym sposobem wypowiedzenia słów Słowa Bożego. I potem pytano siebie nawzajem, jaka była różnica, że ten aktor tak pięknie to powiedział, a owszem, na powierzchni ludzie się jakoś tam z-, zdziwili, zachwycili, ale potem to szybko przeszło, a w przypadku tej drugiej recytacji było coś tak przejmującego, że, że to słowo poszło głęboko w serca. I ktoś powiedział tak, różnica jest taka, że ten aktor znał psalm, a ten duchowny znał pasterza. To jest ta różnica, że mogę znać psalmy, że mogę znać teologię, że mogę znać wiele rzeczy z Ewangelii, z życia Kościoła, interesować się, być aktywnym, a mogę nie znać pasterza. I to jest pierwsze. Pan jest moim pasterzem. Pan jest moim pasterzem. Potrzebuję Ducha Świętego, bo tylko w Nim mogę wołać i żyć w takim stylu, że wszyscy będą widzieć, że Pan jest moim pasterzem. I to będzie zachwycać, i to będzie sprawiać, że, że w niebie będą się cieszyć, bo, bo za tymi, których Pan jest pasterzem naprawdę, pójdą inni. Co robić, żeby, tak jak to pasterz ma na celu, karmić się tym, co pasterz daje. Prowadzi na pastwiska zielone, na tłuste pastwiska, jak tam czytaliśmy w Ezechielu. Tym zielonym, najtłustszym, najpiękniejszym, najcudowniejszym pastwiskiem jest Eucharystia. I właśnie na niej jesteśmy, gdzie możemy celebrować Boże Serce, gdzie możemy celebrować największą miłość. Tu się rozlewa miłość Boża z tego otwartego serca na nas. Mnóstwo Bożych łask. Ja chcę tylko, patrząc na ten psalm dwudziesty trzeci, powiedzieć o paru takich ścieżkach, właściwych ścieżkach. Pierwsza to ta, która się zaczyna na początku mszy. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną.
I to jest to pierwsze doświadczenie, z którym przychodzimy. Pewno mamy różne oczekiwania, mamy różne, różnie serca wypełnione, ale, ale to, co najczęstsze jest, kiedy przychodzimy, to liturgia nam podpowiada, żeby się bić w piersi. Czyli żeby pokazać, jak nasze serca są właśnie nieskore do nawrócenia. I stąd w naszym życiu jest ciemność, ale czasem taka, że nawet nie widzimy, że, że żyjemy w ciemności. Potrzebujemy odkryć tę ciemność, tę naszą słabość, odkryć nasze zagubienie, zabłąkanie, naszą ranę, naszą chorobę, tę ciemną dolinę, w której jesteśmy. I odkryć, że potrzebujemy, żeby On przyszedł, żeby rozlał miłość, żeby się ulitował nade mną. Ale nie tak, jak lituje się człowiek, tylko tak, jak się lituje Bóg, który podnosi. Ta Jego litość nie upokarza. Ta Jego litość sprawia, że ja wołam, zmiłuj się nade mną. Pamiętam, kiedy instalowaliśmy w kaplicy D P S-u, w parafii, gdzie byłem proboszczem, obraz Jezu ufam Tobie, ten wileński, nie podobał się ludziom, bo on jest taki czarny. Ale kiedy za tydzień przyszedłem na mszę świętą, to już inaczej na to patrzyli i mówią, że im się podoba. I personelowi, i pensjonariuszom. Bo mówią, kiedy patrzymy na ten obraz, to widzimy ciemną dolinę, w której jesteśmy. Każdy z nas ma jej sporo w sobie, a tam jest ten pasterz, który wychodzi z tej ciemności. I to pozwala mi odkryć, że, że On jest w tej ciemności ze mną. Ja go nie widzę, ale On ze mną jest. I nawet jeśli jest ciemno, to ja wołam: Panie, zmiłuj się, ja potrzebuję Twojej miłości, potrzebuję, żeby Twoje serce się otworzyło i wylało na mnie miłość, która się lituje nade mną, która mnie podnosi, która daje mi szansę, która właśnie mnie odszukuje, która mnie leczy swoją miłością. To jest to, ten pierwszy moment na Eucharystii, gdzie Jezus nas karmi łaskami ze swego serca. Panie, zmiłuj się nade mną. Odkrycie swojej słabości, odkrycie tego, że potrzebuję pomocy, że nie jestem tłustą owcą. Może byłem, ale już pękłem i, <laughs> i potrzebuję Twojej pomocy. Pękłem z pychy, z egoizmu. Potem jest kolejna część Eucharystii, etap, dynamicznie przechodzimy. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Kij Twój i laska pasterska. Potrzebujemy kija i laski, potrzebujemy tego, co Słowo Boże nazywa właśnie laską i kijem, czyli Słowem Bożym. Słowo Boże nas pociesza. Miłość Boża nas pociesza, ale nie tak jakkolwiek, tylko tak, jak tego potrzebujemy.
Bo Bóg jest taki, że potrafi tę swoją miłość dostosować, formę miłości do twojej sytuacji teraz. Czego potrzebujesz? Czego pragniesz? Jezus ciągle pyta, chociaż wie. Pyta, czego chcesz, co chcesz, żebym ci uczynił. To jest to pytanie, które Jezus mi zadaje w czasie liturgii Słowa. To jest ta Jego miłość. On mnie kocha przez Słowo, przez żywe Słowo. I znowu Duch Święty tu przychodzi, bo On rozlewa miłość. Słowo Boże było napisane pod natchnieniem Ducha Świętego i kiedy czytamy Słowo, kiedy słuchamy Słowa, to ono oddaje Ducha Świętego. Tchnie Ducha Świętego. A Duch Święty jest pocieszycielem i On nas pociesza, tak jak tego potrzebujemy, tu i teraz. Każdy ma coś innego do pocieszenia. O czymś innym myśli. Jeden potrzebuje, żeby go kijem przyłożyć, a inny potrzebuje, żeby go laska poprowadziła, bo jest ciemno. Jak tego niewidomego laska i potrzebuje, żeby mnie poprowadził. To jest ta pociecha. Dzisiaj tyle tych słów naokoło jest i wszyscy mówią, że, że nas kochają. Przyjdź do mnie, wysłuchaj mnie, zgódź się z moją teorią, a będziesz szczęśliwy. I, i jesteśmy biedni w tym wszystkim. Tymczasem właśnie miłość Boża, miłość serca Jezusowego jest ukazana przez Słowo. Tak bardzo ważne, żeby, żeby Słowem żyć, żeby nim się karmić. On, ono jest pociechą, ono jest laską, ono jest kijem i ono zmienia myślenie. Słowo Boże zmienia myślenie. Jak będziemy słuchać innego słowa, to będziemy mieć myślenie zmienione na, no, na inną rzeczywistość. Pamiętam mojego świętej pamięci kolegę z rocznika. To jest największy kawalarz, jaki istniał na świecie. Na jego pogrzebie biskup opowiadał dowcipy z jego życia. Taki był człowiek. Ale miał, nie miał już jednej nogi, no i też jednej nerki, potem drugiej, no i miał dializy. Powtórne dializy, bo wcześniej miał, potem było siedem lat przerwy po przeszczepie. I kiedy już zaczął te drugie, mówi tak, wiesz co? Siedem lat temu, kiedy jeździłem na dializy, to koło mnie leżała na stanowisku taka pani. Wiesz, zawstydzała mnie, bo ona mi przypomniała, proszę księdza, to może byśmy różaniec odmówili albo jakieś tam teologiczne dysputy prowadzili. Na tyle, na ile to możliwe przy dializach czterogodzinnych. I po siedmiu latach znowu się pojawił i okazuje się, że ta pani dalej tam była na tym stanowisku, przyjeżdżała.
I na początku się nie zorientował, ale potem uświadomił sobie, że czegoś mu brakuje. No właśnie ta pani proponowała modlitwę, proponowała rozmowy różne, a teraz jakoś nie, tylko przed każdym był telewizor i oglądała trzysta siedemdziesiąty ósmy odcinek Barwy Szczęścia, czy jakoś tam. I on tak sobie uświadomił, jak może się zmienić mózg człowieka, myślenie człowieka, kiedy słucha czegoś takiego. Niby niewinnego, ale bardzo niebezpiecznego. Dlaczego? Dlatego, że wypłukuje z nas to, co najważniejsze. My się przyzwyczajamy do pewnych treści, które widzimy i potem one stają się nasze i zaczynamy tak żyć, jak, jak to oglądamy. Wiem, że wiele osób może się oburzać, ale to jest prawda. Kiedyś Zanussi, nasz znany reżyser, mówił w kontekście, pamiętam to do dziś, takiego filmu Scorsese Kuszenie Jezusa. Może oglądaliście, pamiętacie, on był taki dla wielu obrazoburczy, a on mówi, czym naraził się też wielu, że on mniejsze, zgorsz-, mniejsze spustoszenie sieje ten film niż seriale brazylijskie. Dlaczego? Dlatego, że ten film oburza nas i my się bronimy przed takimi pomysłami, jakie w tym filmie się pojawiają na temat Jezusa i Marii Magdaleny. I mamy w sobie naturalny sprzeciw, żeby tego nie przyjąć. A tego różnego rodzaju tasiemce, które są takim, no, niby spokojnym spędzaniem czasu, ale oswajają nas pewnymi modelami życia, z jakimiś nowymi obyczajami i nawet nie wiemy, kiedy to się staje nasze. Dlatego tak bardzo potrzebujemy kija i laski pasterskiej. Słowa Bożego, które będzie kwestionować to nasze myślenie, będzie sprawiać, że nie daj się nabrać. Nie daj się nabrać. Słuchaj Bożego Słowa, słuchaj Boga, On ma rację. Nie daj się no, przemienić jakimś słowem, które jest płaskie, słabe, małe. Ono niby takie niewinne. Pamiętam, jak to lubię powtarzać, zwłaszcza młodzieży, kiedy jechałem samochodem i G P S mnie zaprowadził w takie miejsce dziwne, że dalej się nie jechało, nie można było jechać. Zobaczyłem młodego człowieka, otwieram okno i pytam, gdzie ja jestem? A on mi mówi, w samochodzie. Takie odpowiedzi daje nam często świat. Takie płaskie, takie małe, takie no niby prawdziwe, ale one, one nic nie wnoszą. One są za małe na moje serce, one są za małe na moje powołanie, one są za małe na to, co Bóg chce ze mną uczynić. Więc ważne, żebyśmy się nie dawali nabierać na te słowa takie banalne, które niby są prawdziwe, niby są takie oczywiste, takie współczujące ludziom, ale często są bardzo niebezpieczne.
Słowo Boże jest moją pociechą. Serce Jezusa mnie pociesza przez Słowo. A potem mamy kolejną część mszy świętej w tej dynamice Eucharystii, liturgii Eucharystii, gdzie jest przeistoczenie i gdzie Chrystus, kiedy krzyczą, wołają do Niego: zejdź z krzyża, a uwierzymy Ci, z krzyża nie schodzi. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. To jest ten moment, kiedy Jezus woła z krzyża: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. To jest to przeistoczenie. Kiedy nienawiść zostaje przemieniona w miłość. Kiedy nieprzebaczenie zostaje przemienione w miłość, która przebacza. Wierną miłość, która zawsze kocha, niezależnie od tego, co robi ten drugi. I taka jest miłość Jezusa. I takiej miłości świat nie zna, bo często jej nie widzi, nie doświadcza i nie wierzy w taką miłość. To my potrzebujemy taką miłość przyjąć i potem ją dawać światu. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Co to znaczy? Pewien król powiedział swoim poddanym, że idzie pokonać swego wroga, zniszczyć go. Wybrał się na taką potyczkę, to nie była wojna, tylko taka prosta walka, bitwa mała. I wieczorem zobaczyli, że on siedzi przy stole razem z tym swoim wrogiem. I mówią mu: przecież miałeś go zniszczyć. A on mówi: właśnie to zrobiłem, uczyniłem go moim przyjacielem. Właśnie to zrobiłem, uczyniłem go przyjacielem, zniszczyłem mojego wroga. Nie mam wroga. Stół zastawiasz na oczach mych wrogów. Chrześcijanin nie ma wrogów. Oczywiście z mojej strony, bo takich wrogów, którzy chcą, żeby byli wrogami moimi, jest mnóstwo. Ale ja nie mam wrogów. To jest sztuka. W taki sposób kochać, żeby móc z wrogiem siedzieć przy stole. Potrafimy tak dzisiaj, zwłaszcza w Polsce, po wyborach, przed i po. Stół dla mnie zastawiasz na oczach mych wrogów. Jeśli my tego nie zrobimy, to kto to zrobi? Jeśli my nie będziemy zasiadać przy stole z wrogami. Tak jak on zasiadł przy stole, mówiąc: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Krzyżowali go, mordowali go, a on nie mówi, on mówi: Ojcze, przebacz. Nie ma większej miłości. To jest Jezusowe serce. Pozwala się przebić. Miłość jest tak bezradna, że pozwala się przebić.
Pamiętam takiego studenta, który się zakochał w studentce. Przychodzili do duszpasterstwa. Tak chodzili ze sobą parę miesięcy i któregoś dnia przychodzi i mówi: księże, jestem przerażony. Co się stało? A bo coś, coś mnie natchnęło i była taka przejmująca chwila i powiedziałem jej, że ją kocham. Poczułem się totalnie bezradny i bezbronny. Bo zobaczyłem, że ona może z tym zrobić, co chce. I wtedy się przeraziłem. Co ona zrobi? Czy wyśmieje, odwróci się napięcie, czy zażartuje, czy się wzruszy? Miłość jest bezbronna, do miłości nie można zmusić. Miłość taka, że przebacza, że siedzi z wrogiem przy stole, sprawia, że się zmieniają ludzkie serca. I ostatnia rzecz, do której jesteśmy zaproszeni, to pewno więcej, ale tak jeśli chodzi o Eucharystię, to obrzędy zakończenia, kiedy idziemy, kiedy jesteśmy posłani. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni życia. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną. Każdy z nas zostawia ślad. Co po mnie zostaje, kiedy ja przechodzę? Dzisiaj mieliśmy bierzmowanie. Proboszcz mówił, że, że powiedziałem parafianom, był odpust na serce Jezusowe, że powiedział parafianom, że tydzień temu, że biskup będzie, no i że się ucieszyli. A ja powiedziałem, że jak mówiłem studentom, że jutro, za tydzień będzie biskup, to przychodzili i mówili: dziękuję, że nas ksiądz ostrzegł. Co idzie za mną? Czy ludzie chcą się spotkać z tobą, czy uciekają na wieść, że, że będziesz? Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną. Ludzie stają się lepsi po spotkaniu ze mną, czy, czy im się nie chce żyć? Maryja przyszła do Elżbiety, powiedziała dzień dobry i zstąpił Duch Święty. Poruszyło się dzieciątko w jej łonie. Prorok się poruszył. Czy kiedy spotykamy się z ludźmi, to się pojawiają prorocy, czy, czy ludzie, którzy są zranieni, potem nie potrafią żyć, nienawidzą? Zamieszkam w domu Pana.
To jest to zaproszenie. Eucharystia buduje Kościół. Eucharystia sprawia, że Kościół żyje według serca Jezusowego. Że Kościół może kochać tak jak serce Jezusowe. Na wzór eucharystyczny. Styl życia Kościoła to jest styl eucharystyczny. To jest też mój styl życia. Czy tak właśnie jest? Prośmy w czasie tej Eucharystii, żeby Duch Święty rozlewał miłość serca Jezusowego na nas, abyśmy mogli jako te owce potrzebujące Jego miłości zmieniać myślenie, a potem iść i szukać innych, żeby radość w niebie była coraz większa. Żebyśmy umieli kierować się matematyką Jezusa, nie logiką tego świata. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela.